Szefowie kuchni też mogą być napakowani. Zaraz zademonstruję, jak takie mięśnie pomagają mi w gotowaniu. Spójrzcie, jakiego ogromnego i pysznego pączka udało mi się przygotować. Jest bombowy! Brakuje mu tylko kolorowej posypki. Dużo posypki. Wow, to wygląda świetnie! Wezmę go sobie, dopóki nikt nie widzi. Co? Gdzie jest mój pączek? Gdzie on się podział? Jakie dorodne truskawki wyrosły mi w tym roku. Zerwę je i zrobię z nich pyszny dżemik. Co porabia babcia? Ojej, uwielbiam truskawki. Zabiorę ten koszyk. Chwila, gdzie jest mój kosz? Pamiętam, że tu stał. A może mi się wydawało? Moi drodzy followersi, jem teraz truskawkowego KitKata. Subskrybujcie koniecznie mój kanał, jeśli chcecie dostawać najnowsze informacje ze świata słodyczy. Wow, niezły zapas słodkości! Wezmę je sobie. Wyśmienity, polecam wszystkim. Czas przejść dalej. Co? Kto zabrał moje przysmaki? Wszystko jest niesamowicie pyszne. Zaraz pęknę. Ups, chyba cię przyłapali. Jak się teraz wytłumaczysz? Wymyśl coś. Co robić? Mam pomysł. Pora na challenge. Cześć wszystkim. Witamy w nowym kulinarnym challenge'u. Zaraz dowiemy się, czego sobie życzy nasza główna bohaterka. Chce arbuza. Zrobicie go? No, skoro moja siostra chce arbuza, no to go dostanie, proszę. A ja posiedzę sobie z telefonem. Dobra, ustawię tutaj mój sprzęt. Co to za hałasy? O, arbuz! I babcia, zaraz ci pomogę. Dziękuję, mój drogi. O, mam tu arbuza. Zrobię z niego pyszny sok. Rozkroiłam go i chwytam za blender. Ojej, jak go zatrzymać? Dobra. Działamy. Zrobię z ciebie papkę. Zostawię tylko pestki. Co za amatorstwo. Arbuz?
No.
Co za nudy. Myślę, że nasza dziewczynka wcale nie chce arbuza. A ciasto w kształcie arbuza. Dzieci uwielbiają słodycze. Przygotowałem już ciasto biszkoptowe. Wlewam je do foremek. I teraz czary mary. Kolorowanie. Kupiłem nowe barwniki. Nie mogę się doczekać, aby ich wypróbować. Zacznę od tego.
Przepyszne. Dobra, wlewamy barwniki do naszego ciasta i mieszamy. Dokładnie każdy kolor. Tylko spójrzcie, jak to wspaniale wygląda. Najtrudniejsze za nami. Pozostało tylko upiec. Wstawiam je do piekarnika. Podczas gdy moje biszkopty się pieką, troszkę poćwiczę. Raz i dwa, i raz i dwa. Jakiś dziwak. No dobrze. Zblendowałam już arbuza, teraz mogę zrobić galaretkę. Dodaję żelatynę i dużo świeżego miodu. Dzisiaj rano go zebrałam. Wlewam to wszystko do środka arbuza. Właśnie tak. Ojej. Co to? Chcesz miodu? Nie ma mowy. To dla mojej wnuczki. A kysz! Spadaj stąd! Powiedziałam ci coś. Co to? Ojej. To było przypadkiem. Co to było? Jak boli. Ale śmieszny filmik z kotkiem. Koty są takie zabawne. Układamy ostatnią warstwę. Pełna koncentracja. Za pomocą noża przycinamy ciasto, aby utworzyć kształt półkola. No i proszę. Gotowe. Teraz wyrównujemy wszystko kremem. Ale to musi być dobre. Palce lizać. A teraz za pomocą szpatułki wszyściutko wygładzę. Mamy to. A teraz przyda się mój talent artystyczny. Nie bez powodu mama oddała mnie do szkoły plastycznej przed szkołą kulinarną. Nauczyłem się malować, żeby stać się idealnym szefem kuchni. Najważniejsze to pamiętać o wszystkich szczegółach. I uwaga! Arbuzowy tort gotowy! O rety, nawet u mnie na grządce nie rosną takie piękne. Brawo, szefie! A co z moim arbuzem? No tak, muszę go przeciąć. Gotowe. Wygląda dobrze. Idealnie, tak jak chciałam. Super słodki arbuz. Takich nigdzie nie kupicie. Pokroję go na kawałki i położę na talerzyku. Szkoda, że nie rosną takie u mnie w ogródku. Babciu, ale super, sama to zrobiłaś? Ekstra. A co ja mam? Zwykłego arbuza? Muszę go troszkę podrasować. Wleję swoją ulubioną fantę do środka. Wyjdzie mi arbuz o smaku niebieskiej fanty. Fajny pomysł, co nie? Super.
Ojej, jak wszystko apetycznie wygląda! Co to jest? Galaretka arbuzowa? Muszę spróbować. Smakuje jak miód. Uwielbiam miód. Pyszny arbuz. Lubię to. A co to jest? Po co mi ta pusta butelka? Dobra, próbuję. Przekroję i sprawdzę, co jest w środku. Wow! Pierwszy raz widzę niebieskiego arbuza. Ale ekstra. Muszę tego szybko spróbować. O rety, arbuz o smaku fanty. Odlot. A to co? Zwykły kawałek arbuza? No dobra, ukroję. Co? To tęczowy tort w kształcie arbuza? Ja chyba śnię. To było moje marzenie. Jest taki pyszny. Szefie kuchni, jesteś najlepszy. Wygrałeś. O tak! Jestem najlepszy! Słyszałyście? Najlepszy! O co poprosisz tym razem? No wow, to ciasteczko Oreo. Zawodnicy już czekają. Chwileczkę, mam tu coś specjalnego. Zawsze mam przy sobie pudełko różnych czekolad z całego świata. Używam ich tylko do bardzo ważnych wyzwań, takich jak to. Najpierw połamię je na kawałki i wrzucę do tego naczynia. Bierzemy jeszcze więcej czekolady. I jeszcze więcej. I jeszcze. Nie zatrzymam się. A teraz pora podgrzać atmosferę. Roztopimy to. Świetnie. To przepis na płynną czekoladę, zapisujcie. Gotowe. Bierzemy. Ojej, jakie gorące! Masakrycznie gorące! Ale muszę wlać to do foremki. Ręce mi się prawie roztopiły. Gotowe! Uff, moje rączki prawie się roztopiły. Ale mi profesjonalista, nie słyszałeś o rękawicach kuchennych? Zagniotłam już idealne kruche ciasto. Muszę dodać do niego kakao, tak żeby było czekoladowe.
Nie mam sobie równych, jeśli chodzi o pieczenie ciasteczek. Tyle ich w życiu zrobiłam. Teraz upieczemy ciastka w gofrownicy. Ojej, no wychodzą takie ładniuszkie. Moja wnuczka będzie zachwycona. Kate, co o tym myślisz? Babciu, po co robić jakieś gofry? Przecież ona narysowała Oreo. Spójrz, jak ja to zrobię. Najszybszy przepis na świecie. Otwieram opakowanie i wysypuję wszystko na talerz. Idealnie. Babciu, nie smuć się. W następnej rundzie będę ci pomagać. O rety, ale apetycznie wyglądają. Mam na nie taką ochotę. Wezmę tylko jedno ciasteczko. Siostra nie zauważy. O, moje ulubione ciasteczka. Uwielbiam ten krem. Muszę zjeść dokładkę. Jakie to jest dobre. Co za geniusz wymyślił te idealne ciastka. Chyba trzeba jej przerwać. Napiszcie w komentarzach, a ja tymczasem kontynuuję przygotowanie moich ciasteczek. Gofr, krem orzechowy i drugi gofr. Gotowe. Idealne Oreo z przepisu babci. Co tam u ciebie, szefie kuchni?
No dobra, mam już wszystkie potrzebne warstwy. Teraz złożę wszystko w odpowiedniej kolejności. Czekolada, nadzienie i drugi kawałek czekolady. Pozostało tylko zrobić wzorek tak jak na oryginalnych ciastkach Oreo. Mamy to! Idealne, ogromne różowe Oreo gotowe. A co tam u Kate?
O tak! To już ostatnie. Chwilka, co? Ostatnie? Zjadłam całe nadzienie? Masakra, co robić? Mam pomysł. Zaraz złożę je wszystkie z powrotem. Mam tu pastę z Hubby Bubby. Jest pyszna i można z niej robić świetne balony. Zamieni nam oryginalne nadzienie. Zaraz wam pokażę. Super, co? Użyję jej. Będzie fajnie, smacznie i oryginalnie. Nie mogę się doczekać reakcji siostrzyczki. O rety! Jestem gotowa spróbować tych pyszności. Wow, czy to gigantyczne Oreo? Wygląda fajnie. Chcę spróbować. Ojej, to czekolada. Ale jakoś tak niewygodnie się ją je. Muszę pomyśleć. A co to jest? Wygląda pysznie.
No niezłe. Wow, a to już wygląda ciekawiej. Niby Oreo, ale dlaczego nadzienie jest różowe? Pachnie świetnie! To guma! Odjazd! Pyszności! Podoba mi się. Ciekawy pomysł. Sprawdźmy, jaki balon z tego wyjdzie. Super! Oreo mojej siostry wygrywają. Co? Naprawdę? Wygrałam? Jestem niesamowita. Szefie, co się dzieje? Podać coś na uspokojenie? Chcę pankejki.
To proste. Robię najlepsze pankejki na świecie. Nie ma takiej możliwości. To ja robię najlepsze pankejki na świecie. Zaraz się przekonamy.
Jak to się robi? No dobra, będę improwizować. Zmiksuję wszystko w blenderze i dalej zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę od jajek. Teraz dodam mleka. Troszkę mąki. Mam nadzieję, że to wystarczy. Ale fajnie. A teraz włączam. O rety! Jak to wyłączyć? Niech ktoś powstrzyma tę mączną maszynę. Chyba się udało. Mąka jest wszędzie. Ale przynajmniej ciasto jest gotowe. Zrobię najlepsze pankejki na świecie. Myślę, że idealnie jak na pierwszy raz. To nie jest zwyczajna bitwa między babcią a szefem kuchni. Babciu, ta trzepaczka się zaraz zapali.
Wszystko pod kontrolą. Zabieram się za smażenie. Co? Na takiej patelni? Naprawdę? Teraz to mnie rozśmieszyłaś. Patrz, tak wygląda prawdziwa patelnia do pancake'ów.
Mam to gdzieś. Zaczynam smażyć. Wleję troszkę oleju, żeby nic mi się tu nie przypaliło.
Cały staw oleju na patelni. Dawno, dawno temu wynaleziono taki dozownik do oleju. Nigdy nie widziałaś? Oto idealna ilość oleju na porcję. I moje pankejki będą nie tylko pyszne, ale i mniej kaloryczne. Możesz się nawet nie starać, i tak ja wygram.
No to patrz, co ja potrafię. Nawet o czymś takim nie śniłeś. To się nazywa doświadczenie.
Imponujące. A teraz patrz na to. 4 pankejki? Jednocześnie. I voilà! To jest prawdziwe doświadczenie. Zdziwiona? No mamy tu do czynienia z prawdziwą bitwą. A co tam u Kate?
Co z nimi? Dobrze, już zrobiłam swojego gigantycznego pancake'a. Teraz po prostu zdejmijmy go z patelni. Oj! Ej, chwila, zatrzymaj się! Nie odlatuj!
O nie, prosto do kosza. Masakra. Tak się starałam i wszystko wylądowało w koszu. Wpadłam na genialny pomysł. Ulepszę moje pankejki. Zrobię je w kształcie serca. Mam nadzieję, że mojej wnuczce się spodobają. Włożyłam w to całe swoje serce. Dodam troszkę syropu, owoców. No i moje serduszka. Gotowe. Co o tym sądzisz, szefie?
To jest takie zabawne, że aż mnie brzuch boli ze śmiechu. Spójrz na to. Wlewam do foremki dwie czekoladowe polewy jednocześnie. Nasza dziewczynka będzie zachwycona, gdy to podniesie. Nie masz szans w pojedynku z takim profesjonalistą jak ja.
Babciu, szefie, wystarczy tych kłótni. Kurczę, ale mają fajne naleśniki, a ja co? Muszę coś wymyślić. Wiem, mam tu pączka. Też jest okrągły, ale troszkę za gruby. Trzeba go spłaszczyć. Co? Kurczę, gdzie on się podział? O, tu jest. No, lepsze to niż nic smacznego. Wow! Wszystko wygląda świetnie. Z wyjątkiem tego. Tragedia, co to jest? Jak to zdjąć? Fuj! Nie mam zamiaru tego próbować. Wow, jakie fajne placuszki! Dokładnie takie robi babcia. Muszę ich spróbować. Znajomy smak. Uwielbiam je. Dziękuję. Wow, a co to jest? Mam to podnieść? Ale odlot, jakie piękne! Szefie, jesteś geniuszem. Muszę tego spróbować. Mniam, pyszne. Kogo wybrać? Babcię czy szefa kuchni? Ciężka decyzja. Wybierz mnie!
Nie, bo mnie! Udowodnij nam, że masz dobry gust.
Wybieram babcię! Ona robi najlepsze pankejki. Ja? Hurra! Jestem zwycięzcą! Szefie, no i kto tu jest królem pankejków? Podobało Ci się nasze wideo? Subskrybuj nasz kanał, postaw lajka i nie zapomnij skomentować. Przed Tobą jeszcze więcej ciekawych wideo. Do zobaczenia. Pa, pa!